Siemanko, z tej strony Alexinio i czas na kolejną analizę P K O Bank Polski Ekstraklasa. Czas na jedyny niestety zespół z Krakowa, czyli Cracovię Kraków. Dziękuję Wam bardzo za subskrybowanie mojego kanału, dziękuję też za zostawienie no, mnóstwo łapek w górę pod każdym z filmów. Dziękuję Wam za komentowanie też moich filmów. No i zachęcam do dalszego komentowania. Zachęcam też do wzięcia udziału w mojej lidze Fantasy Ekstraklasa. Takową stworzyłem, mówiłem o tym w ostatnim odcinku odnośnie analizy Górnika Zabrze. Wielu z Was dołączyło, także dziękuję Wam bardzo za to. Zachęcam też tych, którzy jeszcze nie wzięli udziału, do dołączenia do ligi, bo mimo to, że kolejka ruszyła, bodajże można cały czas dołączyć do ligi. Liga nazywa się Liga Alexinio. Kod czy też hasło to trzy sześć cztery E sześć F zero pięć. Także zachęcam jeszcze raz do dołączenia. My przechodzimy już do kadry Cracovii. Zaczynamy od bramkarzy standardowo. Mamy tutaj Karola Niemczyckiego. Jest to dwudziestotrzyletni Polak. Mamy Lukasza Hroššo, to jest trzydziestopięcioletni Słowak. Adama Wilka, jest to dwudziestoczteroletni Polak oraz mamy też Filipa Kramarza. Także tutaj tak się gdzieś prezentują ci zawodnicy. Filip Kramarz jest osiemnastoletnim chłopakiem. Także tutaj jeszcze to dodajmy. Wydaje się, że walka o numer jeden to będzie walka Karol Niemczycki, Lukasz Hroššo. Myślę, że tutaj nie ma nikt do tego wątpliwości. Dowiemy się w poniedziałek, to będzie numerem jeden. Trener Jacek Zieliński na kanale sportowym, jak było z nim łączenie wczoraj, to właśnie powiedział, że takowy numer jeden już raczej będzie. Nie zdradził, kto to. Szczerze ciężko wytypować, czy to będzie Hroššo czy Niemczycki. Myślę, że kibice Cracovii mogą mieć podzielone zdania. Osobiście chyba bym wolał, żeby bronił jednak młodszy Niemczycki, na którym też jeszcze można zarobić. Przecież Niemczycki źle nie bronił, wiadomo, też zdarzały się błędy. Hroššo jest oczywiście bardziej doświadczony, no jednak wiek mówi sam za siebie, ale no też Niemczycki już jakieś doświadczenie w tej ekstraklasie zdobył. Także uważam, że Niemczycki mógłby być numerem jeden, ale o tym przede wszystkim powinna decydować forma i postawa w treningu. A kto prezentuje lepszą, przekonamy się w poniedziałek w meczu z Górnikiem Zabrze. A my teraz przechodzimy do środkowych obrońców i tutaj mamy Virgila Kite, Gite, jest to Rumun. Mamy Mateja Rodina, mamy Jakuba Jugasa, Dawida Jabłońskiego, Krystiana Bracika, Mateusza Pieńczaka, Oskara Wójcika i Jakuba Góralczyka. Z tego grona mamy paru młodzieżowców, bo jest nim Krystian Bracik, jest nim Mateusz Pieńczak, jest nim Jakub Góralczyk oraz Oskar Wójcik. Odpowiednio Bracik ma dwadzieścia jeden lat, Pieńczak dziewiętnaście, Góralczyk dwadzieścia, Wójcik dziewiętnaście.
Także mamy tutaj grono paru młodzieżowców, ale też mamy grono paru bardziej doświadczonych zawodników, no bo jednak trzydziestoletni jeszcze Dawid Jablonski, rocznikowo trzydzieści jeden lat będzie miał. Mamy też przecież Mateja Rodina, który ma lat dwadzieścia sześć, mamy Jakuba Jugasza, który ma lat trzydzieści, no i Virgila mamy też, który ma lat dwadzieścia cztery. No co by tutaj dużo nie mówić, wydaje się, że stoperami no to raczej przewidywania są takie, że chyba to będzie właśnie Virgil oraz Jablonski. Mi osobiście jest ciężko, ciężko przepowiedzieć, kto będzie numerem jeden, bo w Krakowie to zawsze różnie bywało. Ciekawy jestem młodych chłopaków, jak będą się prezentować na tle Ekstraklasy, jeżeli dostaną szansę. Bracik wrócił z wypożyczenia też z Wisły Puławy. Rozegrał tam dwadzieścia dziewięć spotkań, jedna bramka, jedna asysta, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt siedem minut, metr osiemdziesiąt cztery, wartość na transfermarkt kropka p l to pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale no wartość nie ma znaczenia, wartość nie gra, taka jest prawda. Wartość ma tylko znaczenie, jak się zawodnika sprzedaje bądź kupuje, a na boisku ta wartość nie gra. Ale osobiście, no niestety tutaj nie mogę wam przepowiedzieć, kto będzie grał w pierwszym składzie Cracovii. To samo, wydaje mi się, że forma na treningu będzie decydować, a nie jakieś znajomości. Ale na pewno ma w czym wybierać trener Jacek Zieliński. Także wybór może być ciężki, bo naprawdę uważam, że ci zawodnicy źli nie są. Pewnie Matej Rodin może też dostać dużo szans, może być numerem jeden, jeżeli chodzi o defensywę. Nie wiem, zobaczymy, to moje takie jakieś przemyślenia. No a mamy tutaj też bocznych obrońców, czy też wahadłowych, no bo to zależy od jakiej formacji, yy, jaką formacją Cracovia będzie grała. Mamy tutaj Kamila Pestkę, mamy Michala Siplaka, mamy Łukasza Ziemnika, Otara Kakabadze, Kornela Rupę oraz Oliwiera Chyle. No i tutaj mamy też młodzieżowca, bo mamy tutaj Łukasza Ziemnika, który jest młodzieżowca, młodzieżowcem, i Oliwiera Chyle, który też jest młodzieżowcem. No, wydaje się, że Rupa powinien grać, Otar Kakabadze powinien grać i Kamil Pestka też chyba powinien grać. No, wydaje mi się, że Rupa i Kakabadze no to są filary. Pytanie tylko, jak to tutaj trener Jacek Zieliński poustawia, bo Rupa też może grać na stoperze. Tak na przykład jest przewidziana jedenastka Cracovii na, w gazecie Skarb Kibica z przeglądu sportowego. Rupa jest jako prawy środkowy obrońca, Kakabadze jako prawy wahadłowy, a Pestka jako lewy wahadłowy. No zobaczymy. Zobaczymy też, jaka będzie przyszłość Kamila Pestki. Ale tutaj się wydaje, że z tego grona no, numerem jeden to jest Kakabadze i Rupa. A my sobie swobodnie przechodzimy do środkowych pomocników i tutaj mamy już trochę większy wybór. Oczywiście są tutaj szóstki, ósemki, dziesiątki, czyli odpowiednio środkowi pomocnicy defensywni, środkowi pomocnicy i środkowi pomocnicy ofensywni.
No i tutaj mamy już Radosława Kanacha, Jana Ziewca, Ziewie, Ziewieca, Jan Ziewiec po prostu, Matias Hebo Rasmussen, Karol Knap, Sylwester Luciusz, Takuto Oshima, Florian Loszaj, Robert Ożóg, Kasper Jodłowski, Michał Rakoczy, Thiago Sousa. No mamy tutaj dosyć duży wybór. Mamy też nowego zawodnika, bo jest nim Takuto Oshima. Nie ma podanej kwoty, za jaką przeszedł z Zemplina Michalowce. Jest to Liga Słowacka. Jest to dwudziestoczteroletni Japończyk o wartości trzystu tysięcy euro, metr siedemdziesiąt pięć. W zeszłym sezonie w barwach właśnie Zemplinu Michalowce rozegrał trzydzieści cztery spotkania, dwie bramki, dwie asysty, dwa tysiące osiemset trzydzieści dwie minuty. Kontrakt z Cracovią podpisał do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także dwuletni kontrakt dla Japończyka. No i tutaj wydaje się, że ze środka pola, tak jak tu gdzieś można widzieć właśnie w przewidywaniach jakichkolwiek, no to chyba Matias Hebo Rasmussen w środku pola, a co do reszty to też mi jest się ciężko wypowiedzieć. Może też właśnie nowe wzmocnienie, czyli Takuto Oshima dostanie szansę w pierwszym składzie. No zobaczymy. Nie wydaje mi się to osobiście, jest jeszcze za krótko w zespole, ale no może być różnie. Tutaj w przewidywanej jedenastce jest właśnie Myszor na środku pola i Hebo Rasmussen. No nie wiem, czy Myszor zagra w środku pola. Wydaje mi się, że trener Jacek Zieliński ma tutaj więcej możliwości. Ale no to już będzie decyzja właśnie trenera Jacka Zielińskiego. A my przechodzimy do skrzydłowych. Mamy tutaj Jewgena Konopliankę, czy Jewhena Konopliankę, Patryka Zauchę, Przemysława Kapka, Sergio Hankę i Jakuba Myszora. Jeszcze wracając do młodzieżowców, to ze środkowych pomocników to był Jan Ziewiec, Knap i tutaj mamy z tego grona też kolejnych młodzieżowców, to jest Myszor oraz Kapek. Także tutaj mamy paru młodzieżowców, ale wydaje się, że numerami jeden bez wątpienia to będzie na pewno Sergio Hanka, który jest, jeżeli się nic nie zmieniło, to jest kapitanem Cracovii. Jeżeli nie jest, to proszę mnie poprawić. I wydaje się, że Jewhen Konoplianka będzie dostawał też kolejne szanse na to, żeby się odbudował. Gdzieś podobno fajnie przepracował ten okres przygotowawczy. No, sam trener Jacek Zieliński gdzieś mówił, że no, na treningach on się prezentuje super, niekoniecznie to się przekłada na ligę. Oby się w końcu przekładało, bo na pewno jest to zawodnik o, o wielkich umiejętnościach jak na warunki Ekstraklasy. No jednak Był w finale Ligi Europy z Dnipro, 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 Dnipropietrowsk, był w Sewilli, był w Schalke, był w Szachtarze Donieck. No to naprawdę zawodnik musi mieć takie umiejętności, żeby tam się znaleźć. Wiadomo, trzydzieści dwa lata, no robi swoje, jeszcze nawet we wrześniu, pod koniec września będzie miał trzydzieści trzy lata. No ale wydaje mi się, że to jest zawodnik bardzo dobry na warunki ekstraklasy, ale na razie no trzeba powiedzieć wprost, że jest to trochę niewypał. No bo jednak po takim właśnie zawodniku można się było więcej spodziewać wiosną, a nie dostaliśmy tak naprawdę nic. Co do reszty, Myszor, Zaucha czy Kapek, wydaje się, że z tego grona tutaj tych trzech młodszych zawodników, no to Myszor może dostawać właśnie dużo szans i oby dostawali oby cała ta trójka, no bo fajnie jak ta młodzież wchodzi i się rozwija i można zauważyć jakiś progres, a na pewno poprzez grę, grę w Ekstraklasie taki progres będą mieli. A my przechodzimy do napastników. No i tutaj mamy już na start dwa wzmocnienia. Numer jeden to jest Patryk Makuch, który przeszedł za pięćset pięćdziesiąt tysięcy z Miedzi Legnica. Oczywiście pięćset pięćdziesiąt tysięcy euro. No przyszedł z pierwszoligowej Miedzi Legnica, która już jest w Ekstraklasie, no bo oczywiście wygrała pierwszą ligę, ale przychodził do Cracovii właśnie z pierwszoligowej jeszcze Miedzi. No już mamy teraz ekstraklasową Miedź. Jest to dwudziestotrzyletni zawodnik, metr osiemdziesiąt siedem, trzydzieści spotkań w zeszłym sezonie, czternaście bramek, siedem asyst, dwa tysiące pięćset trzydzieści jeden minut. Kontrakt z Cracovią jest aż czteroletni, co warto podkreślić, bo aż do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No wydaje się, że będzie naprawdę bardzo solidnym wzmocnieniem, jeżeli chodzi o Cracovię. Wydaje się, że właśnie będzie no, numerem jeden, jeżeli chodzi o wybór napastnika, ale mamy też drugie wzmocnienie. Benjamin Källman. Jest to napastnik prosto z Finlandii, nawet z reprezentacji Finlandii. Przyszedł za darmo z F C Inter Turku. dwudziestoczteroletni napastnik, metr osiemdziesiąt dwa w zeszłym sezonie w lidze fińskiej i ogólnie w pucharach, w Pucharze Finlandii, w pucharach tam eliminacji chyba do Ligi Conference. dwadzieścia dwa spotkania, piętnaście bramek, dwie asysty, tysiąc osiemset minut i kontrakt też jest dosyć długi, bo aż trzyletni, jak na warunki ekstraklasowe, bo aż do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także wydaje się, że tutaj to będą główni zawodnicy, którzy będą rozdawać kartę w ataku Cracovii. Właśnie Patryk Makuch, do tego no, myślę, że każdy jest z nas przekonany, że to powinien być numer jeden. No jeżeli też się ściąga zawodnika za ponad pół miliona euro, jak no na warunki mimo wszystko te ekstraklasowe, to jest to całkiem niezła kwota. No, patrząc na realia transferowe ogólnie, no to jest bardzo mała kwota, ale no na nasze warunki jest to całkiem niezła.
I jak na to, że to jest zawodnik, który jest wyciągnięty z pierwszej ligi, no to myślę, że chłopak może fajnie się pokazać. Też tego Czelmana bym nie skreślał. Może być finalnie tak, że we dwóch będą grać w ataku. Ciekawy jestem właśnie tego Fina również, ale mamy dalej Tomasza Bałę, Filipa Balaja, Kamila Ogorzałego i Sebastiana Struzika. A tutaj z tego grona młodzieżowcem jest Tomasz Bała i to by było na tyle. Widzę, że gdzieś właśnie pominąłem chyba Michała Rakoczego. Nie wiem, czemu nie ma go tutaj w analizie, ale jeszcze w zestawie pomocników, czy bodajże na skrzydłowych powinien właśnie być Michał Rakoczy. Przepraszam, że się nie pojawił, ale on jest cały czas w kadrze Cracovii. Po prostu przy tworzeniu tych plansz, no takie drobne pochliki się mogą wkraść, bo tego trochę jest. No ale wracając tutaj do napastników, no to Tomasz Bała to jest dwudziestojednoletni napastnik, jeżeli chodzi o młodzieżowca. Sebastian Struzik ma lat dwadzieścia trzy, a Kamil Ogorzały, już Państwu mówię, ile ma lat Kamil Ogorzały, bo też był w zestawieniu właśnie na transfermarkt kropka p l, jeżeli kadrę. Kamil Ogorzały ma lat dwadzieścia jeden, ale, ale rocznikowo dwadzieścia dwa i już do grona młodzieżowca się nie zalicza. No Filip Balaj, no znany kibicom Cracovii Słowak, lat dwadzieścia cztery, w sierpniu dwadzieścia pięć. No, wydaje mi się, że tak jak mówiłem, yy, kto będzie grał w pierwszym składzie, no to raczej Makuch bądź Czelman. Stawiam na Makucha. Ale no to tak jak mówiłem, wszystko zależy od decyzji Jacka Zielińskiego, a my przechodzimy właśnie do niego, do trenera Jacka. Preferowane formacje Cracovii no to trzy cztery dwa jeden, tak podawał Transfermarkt, jak praktycznie całą rundę wiosenną grała Cracovia. pięć cztery jeden, taką prognozuje formację Skarpy Kibica. No i też sam przegląd sportowy w wydaniu piątkowym przewiduje skład, forma-, skład czy formację Cracovii cztery cztery jeden jeden. Także jest tutaj dosyć duża rozbieżność. pięć cztery jeden no to pod-, dosyć podobna formacja do cztery cztery jeden jeden, tylko po prostu zamiast jednego środkowego obrońcy dokładamy dziesiątkę. Ale wydaje się, że właśnie gdzieś ta gra Cracovii mi się wydaje, że będzie opierana na skrzydłowych, bo Cracovia ma do tego zawodników. Ale jak finalnie będzie, tak jak mówiłem, przekonamy się w poniedziałek. Oczywiście w Zabrzu, a my właśnie przechodzimy do tych transferów. Tutaj mamy Patryka Makucha, Beniamina Kelmana, Takuto Oshimę i Kacpra Jodłowskiego. Kacper Jodłowski został wyciągnięty z rezerw, ale tutaj było takie o tyle, może nie co zawi-, że zawirowanie, ale Kasper Jodłowski bodajże, on został też wzięty z jakiegoś klubu, żebym tutaj nie pomylił. On był bez klubu? Nie, on był cały czas w rezerwach Cracovii, ale został wciągnięty do jedynki. Także kolejna szansa dla całkiem młodego chłopaka, no bo dwadzieścia trzy lata, no to nie jest tak źle. Oczywiście, tak jak mówiłem, Patryk Machów, Be- Makuch, Benjamin Kelman, Takuto Oshima, Kasper Jodłowski. A z zawodników, którzy odchodzą, no to jest oczywiście Daniel Pik. Daniel Pik, który odchodzi za, za darmo do Radomiaka, już był wspominany w analizie właśnie Radomiaka. Odchodzi również, no, wydaje mi się, że można tego słowa użyć, jedna z ważniejszych postaci Cracovii, czyli Pele van Amersfoort, no zawodnik o wartości milion osiemset tysięcy euro. No nie chciał przedłużyć kontraktu z Cracovią, po prostu chce innych wyzwań, chce wyjechać już z Polski. Mówiło się gdzieś o Schalke, ale nie wydaje mi się to realne. Raczej Schalke nie będzie kontraktowało Pele van Amersfoorta, jakby chciało, to by już chyba dawno to zrobiło. Więc raczej inny kierunek Pele obierze, niekoniecznie Gelsenkirchen. Mamy również Luisa Roche, który też nie został mu przedłużony kontrakt, ale tu już Cracovia raczej nie wykazywała inicjatywy. Również na dniach odszedł Damir Sadikowicz, został rozwiązany kontrakt za porozumieniem stron. Również Marcos Alvarez no już praktycznie jest na wylocie z Cracovii, został zesłany do rezerw. Nie chcą go w Cracovii, tak samo jak Rivaldinho. Taka sama sytuacja, wyrzuceni do rezerw i czekają po prostu na to, aż może ktoś się zainteresuje tymi zawodnikami albo na rozwiązanie kontraktu za porozumieniem stron, chyba że po prostu oni już będą w tak zwany, tak zwanym klubie Kokosa. Zobaczymy, jak to będzie z czasem, a my też przechodzimy do potencjalnych plotek. No jest jedna, no jest Marcin Budziński. Tutaj tylko mi się tego zawodnika udało znaleźć. No wydaje się, że może być to całkiem realne po prostu. No Marcin Budziński, myślę, że gdzieś tam lubiany przez kibiców Cracovii, lubiany przez całą Cracovię, też przez trenera Jacka Zielińskiego. No, nic więcej na temat Marcina, no tutaj nie ma chyba sensu mówić. Jest on dobrze, dosyć znany. Ale też jest potencjalne odejście. Mamy tutaj Kamila Pestkę, który no, chciałby też odejść z Cracovii po prostu. Raczej się też nie obrazi, jak zostanie, ale no chciałby pewnie spróbować czegoś nowego za granicą, podejrzewam. Jak to będzie? Na razie konkretów nie ma, jeżeli chodzi o Kamila Pestkę, bynajmniej ja nigdzie nie widziałem, ale potencjalna chęć odejścia jest u Kamila. Myślę, że nie po raz pierwszy, bo za trenera Probierza No też już chciał parę razy odejść, był tylko wypożyczany. Ale no nie oszukujmy się, że trochę pod górkę miał. U trenera Jacka Zielińskiego już jest na pewno lepiej. Ale mimo to dalej chęć odejścia jest. No i tak jak mówiłem, pierwsze spotkanie Cracovii już na w poprzednim odcinku analizy odnośnie Górnika Zabrze. No Cracovia jedzie do właśnie do Zabrza. W poniedziałek ten mecz będzie rozgrywany osiemnastego lipca. Wydaje mi się, że będzie to całkiem ciekawe spotkanie, no bo Górnik totalnie nowe rozdanie, Cracovia dopracowywanie tego, co już było tak naprawdę. Cracovia przede wszystkim potrzebuje stabilności w wynikach moim zdaniem, no bo ta runda wiosenna była niezła, ale właśnie brakowało tej stabilności. Potrafili fajnie grać z czołówką, z dołem się męczyli. No, zobaczymy, czy to w Cracovii będzie naprawione. Tych wielu transferów nie było. Tak samo, no tak naprawdę jak wielu odejść. Wiadomo, no strata Pele jest na pewno dosyć no, ważna, nie oszukujmy się, ale też przyjście takiego Makucha czy Czelmana, no może to po prostu oddać. Zobaczymy, jak to będzie. Też tutaj mamy nawet strój Cracovii. Wydaje się, że bez zmian, cały czas Puma tutaj będzie robiła te stroje. Nigdzie nie mogłem znaleźć jakiejś prezentacji, nie wiem, czy była na stronie Cracovii, jest taki właśnie strój na nowy sezon sprzedawany, także klasyczne pasy. No i ładny strój po prostu, nie ma co tutaj wiele mówić. A my też przejdźmy do meczów, które zostały rozegrane w piątek, czyli wczoraj. Raków Częstochowa pokonał Wartę Poznań jeden do zera. Tak szczerze, z mojej strony szkoda trochę Warty, bo pierwsza połowa była naprawdę całkiem niezła ze strony poznańskiego zespołu, ale brakuje tam no, napastnika. Widać, że brakuje Zrelaka albo po prostu kogoś innego jeszcze, no na pewno Zrelak mógłby coś więcej zrobić. Druga połowa, no to już praktycznie no trochę pod dyktando Rakowa, nie ma się co tutaj oszukiwać, jak Raków przycisnął, to udało się tą bramkę zdobyć. Bramkę zdobył Władysław Gutkowskis, popularny Gutek. Otworzył tak naprawdę worek z siatkami w Ekstraklasie. Jak na razie w piątkowych meczach tylko jedna bramka, ale jest on pierwszym strzelcem tego sezonu. Ale po prostu było widać, myślę, pragmatyzm Rakowa, doświadczenie i wydaje mi się, że dużo zmieniło to, że Miłosz Szczepański zszedł z boiska, bo dopóki on był na boisku, to Warta naprawdę całkiem fajnie sobie radziła. On coraz śmielej sobie poczynał na tym boisku, coraz te lepsze strzały, coraz <laughs> bardziej, jakby to zabrzmiało, celniejsze te strzały yy, szły od Miłosza.
No ale wszedł, wszedł Papo. No i tutaj gra już trochę Warty się posypała. Świetny mecz Lisa w bramce, no tutaj naprawdę szapoba dla niego, bo mnóstwo setek obronił. No to trzeba po prostu powiedzieć, bardzo dobry mecz Lisa w bramce Warty. No a mecz Zagłębia ze Śląskiem zero zero. No optycznie Śląsk na pewno lepszy w pierwszej połowie. To zdecydowanie w drugiej Zagłębie no już troszkę dobrnęło do brzegu, ale to i tak na jakieś konkrety się nie przełożyły. Dużo niecelności, moim zdaniem w Śląsku brakuje po prostu solidnego napastnika. Ten Quintana, Czaje Quintana bodajże, tak się ten chłopak nazywa, no miał trochę sytuacji, trochę z nich źle wybrnął. Trzeba po prostu, myślę, też dać chłopakowi szansę. Erik Exposito no nic takiego wielkiego też nie wniósł do gry, jeżeli wszedł, jak już wszedł na boisko. Jestem ciekawy, jak Martin Konczkowski się odnajdzie w Śląsku Wrocław. A co do samego Zagłębia, no to w meczu ze Śląskiem to było głównie bazowanie na kontrach i mogli parę razy ukuć Śląska, ale strzały były bardzo niecelne. Na pewno trzeba pochwalić Samca Talara z tym, za ten strzał z daleka, który został finalnie, no niestety trafiony w poprzeczkę, a na pewno byłaby to ładna bramka. No i cóż, dzisiejsze mecze, czyli Lech Poznań Stal Mielec już o piętnastej, czyli za godzinkę, jak wyjdzie ten film jakoś. Jagiellonia Białystok Piast Gliwice o siedemnastej trzydzieści, Korona Kielce Legia Warszawa o dwudziestej. No i w niedzielę, bo w niedzielę się nie widzimy, czy też nie słyszymy, Radomiak Radom, Miedź Legnica dwunasta trzydzieści, Wisła Płock, Lechia Gdańsk piętnasta, Pogoń Szczecin, Widzew Łódź siedemnasta trzydzieści. No i w poniedziałek już się usłyszymy przed meczem Górnika Zabrze z Cracovią Kraków. Także cóż, dziękuję za kolejną analizę. Następna analiza będzie o Legii Warszawa, także zachęcam do wyczekiwania na ten odcinek. Także cześć!